Jak na pierwszy raz to nie jest ewidentne trafić na ten truck stop. Ale chyba... Cholera, może tutaj trzeba było skręcić, czy nie? Jest Petro, widzę, kurde, znak po prawej stronie. Ale dobra, to chyba tutaj będzie tak, dobra. Dobra, więc tak. Petro, Petro. Jakieś wolne pompy. To jest wolna tutaj. A, no ktoś się... Dobra. No tak wygląda kasyno na truck stopie. Ja to już po wczorajszym mam dość kasyn, szczerze mówiąc, więc się nie bawię w te rzeczy już. Kurde, ale jestem zmęczony, ja pierniczę. I to jeszcze jakiś bar jest też, jakby co. Dobra. Patrzcie, można palić tutaj. Można palić w kasynie. I w klubach też. No. Dobra. Za chwilę się okaże, jak to będzie z tym rozładunkiem. No jestem 5 godzin za wcześnie, no 4,5 właściwie. 6:30, tak, 4,5 godziny za wcześnie. Ja to mówię, mam 100%, znaczy 100%, mam 99% przeczucia, że tutaj to jest jedna z tych firm, które nie biorą przed tym całym awizo czy spotkaniem. Są niektóre firmy, które po prostu mają te appointmenty zrobione tak, żeby była jakaś organizacja, ale że jak przyjedziesz wcześniej, to i tak cię wezmą, nie? Ale nie wiem. Mam przeczucie, że tutaj to nie jest tego typu firma, że tutaj mnie po prostu oleją. No i mówię, nawet gdyby chociaż mnie wzięli o tej 11 w nocy mojego czasu, 8 lokalnie, to też, czy to będzie typu firma, która tam w miarę godzina, dwie mnie rozładuje, czy to będzie typu firma, że 6-7 godzin będę siedział, nie? Bo to niestety ach, tego typu firmy, nie? To jest fucking... To jest parodia, nie?
SK Food Group Reno. Nie wiem, co to może być. Ale to mówię, nie, jakoś mi to brzmi. Brzmi to jakoś dla mnie, że niestety ja upierniczę trochę czasu. Że nie, że nie wezmą mnie od razu, to jeszcze będą się pieprzyli. Tak, coś mi to kurde przeczucie moje mówi. Zobaczymy, czy będę miał rację. Zobaczymy, czy będę miał rację. Dobra, już prawie jestem. Też mi zależy, żeby szybko mnie zrobili. Chodzi o parking, nie? Bo tam widziałem to Petro. Nigdy ja tam nie stawałem, nie wiem jak jest wieczorem, ale już truck stop jest zawalony na ponad połowę, więc nie wiem, no. Może być trochę, kurde, nieciekawie wieczorem. Chyba że gdzieś pod klientem. Tylko że ja nie lubię na ulicach spać, kurde, bo lubię normalnie jak człowiek na truck stopie. Dobra, tutaj gdzieś mam skręcać zaraz. Zaraz zobaczymy, gdzie ja tutaj mam to skręcać. Chyba na światłach tamtych. Dobra. No dobra, jestem. No i co tu z tego wyjdzie? Co tu z tego wyjdzie? Kurde, co tu z tego wyjdzie? Gdzie to? Cholera, pod słońce nie widzę zbytnio. Gdzie tu się wjeżdża? Nie wiem, nie wiem. Tutaj w prawo? Czy kurde... Jakieś światła by dali? Chyba tak, bo tam jest, widzę, zakaz ciężarówek. Aha, to tutaj kurde ludzie mieszkają, ale jaja, pod samymi... Dziwnie, pod samymi firmami. W najgorszym wypadku widzę, że tutaj można by się przekimać u nich. Trzeba by się spytać, czy będzie można. Ups. Ale kurde, nie wiem, no wolałbym, żeby mnie wzięli. Cholera, wiem, że marudzę. No, ludziska, moment prawdy, moment prawdy. Gdzie tu jest ten cały receiving? Pisze prosto, tak? Chyba tak. Receiving Ames, to Ames nie, ja SK Food Group. No, widzę, że tutaj ostro pracują dzisiaj. Między świętami. Kurde ludzie, ale tutaj trzęsie. Co dalej, co dalej?
Kurde, no nie wiem, a dobra, jest tutaj strzałka w lewo. No zobaczymy, ty, to nie jest jakaś mega firma. Łudzę się, że mogą naprawdę mnie wziąć, ty, bo nie ma tutaj miliona ciężarówek. Wow, dobra, zaraz się to przekonam, za chwileczkę się przekonamy, jak to będzie wyglądało, ale chwilowo mam lepsze poczucie, bo jest tylko jedna ciężarówka. Dobra. I chuj w dupę, kurwa. <laughs> Co ty, kurwa mać. Chwilowa euforia. Skurwysyny zaczynają dopiero o 8 rozładowywać ciężarówki, więc chuj im w dupę, skurwysynom jebanym, kurwa. Ty, <laughs> gostek. Korweta. Ja pierdolę, dobra, czekaj, gdzie ja tu mam? Powiedziałem się gdzieś zaparkować. 2, 3, 4, a tam, kurwa, ja pierdolę. Więc będę, kurwa, siedział jak cieć. Pizdu, no, kurwa jego mać. Ostrość, skurwysynu pierdolony, no. A miałem taką nadzieję chwilową, że kurwa wezmą mnie wcześniej, gówno. Jebana rasa, kurwa, ale patrz, ale przepowiedziałem wam. Kurwa, przepowiedziałem wam, że chuja będzie z tego, nie? Tutaj chwilowa euforia, bo patrzę, że nie ma ciężarówek. Nie, chuj, kurwa, czekamy do 8. Jebana pierdolona rasa. Kurwa jego mać, no. Jak kurwa ja wiedziałem, ja to wyczuwam, takie jebane, zasrane, kurwa firmy. Pierdolona, kurwa jego mać. 5, 4, 3. Czyli tutaj się mam cofnąć i czekać, kurwa, aż skurwysyny przyjdą do pracy, kurwa, no. No co ja, kurwa, marudzę, bo mam prawo marudzić, kurwa, no ale... W pizdu, no. Jedyny plus może tego skurwysyństwa tutaj, to że to nie jest jakaś mega wielka tutaj korporacja, znaczy to jest korporacja, ale to nie jest chyba typu Walmart i tym podobne.
To jest szansa, jak skurwysyny, kurwa, przyjdą o tej 8, to się do roboty wezmą, kurwa, nie będę siedział może 6 godzin tutaj, kurwa, no. Ale i tak jestem wkurwiony, no kurwa! Wiedziałem, wiedziałem, że tak będzie, kurwa, nie. Nie mogę trafić, kurwa, na taką firmę, że wezmą wcześniej, kurwa, no. No co zrobić? Nic nie zrobisz, kurwa. Jedno co, to mogę, kurwa, wydrzeć ryja do kamery, kurwa, żeby sobie ulżyć, kurwa, mać, no. Pierdolona rasa, kurwa. Fucking nadzieję, kurwa, człowiek miał, że wyjedzie stąd, jak człowiek zaparkuje się, nie to, kurwa. A tu, kurwa, zbytnio też nie ma jeszcze miejsca do spania, pierdolona jego, kurwa, rasa, jego pierdolona mać, kurwa, no. A na truckstopie to ja nie wiem, czy ja tam, kurwa, będę miał miejsce, kurwa. O tej, kurwa, porze, kurwa, no. Wyłącz to, kurwa, nie podoba ci się moje przeklinanie. Przeczytaj opis filmiku i, kurwa, wyłącz to, kurwa, no. Nie bój się. Spytam się gnoi, czy chociaż będę mógł tutaj spać gdzieś, kurde, bo jakbym mógł spać tu na ich prywatnym terenie, to wolałbym to gdzieś niż gdzieś na ulicy, kurde, no. Chodźcie, będziecie na YouTubie, chamy. No dokąd spierdalacie? Dlaczego wy, kurde, wszyscy spadacie ode mnie? Przecież ja wam nic nie zrobię, kurde, nie znacie mnie. Przecież jestem bardzo spokojnym człowiekiem, kurde. Chodźcie tutaj. Chodźcie, będziecie na YouTubie, chodź, chodź tutaj. Hono tu. No chodź, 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 chodź. Czekaj, chcę cię nagrać na YouTubie, no. Weź na YouTubie, chodź. Chodź, chamie. A spadać, kurde, nie to nie. Kurde, no nic, no co, no. Ty, idziemy do środka? Kurde. Co tam jest? Jakaś impreza może w środku jest, co? Ty, ten kanał dokądś idzie, kurde, ale nie chce mi się dzisiaj brudzić, kurde. No dobra, co idę, kurde. Do ciężarówki. Cześć, 7:30, 6. Kurwa, 4 godziny. Zanim ja się zarejestruję. Potem zanim te chamy i tak mnie, kurde, nie wezmą przed 8.
Nic. Kurde. No dobra, to co ja, kurde. Fuck, 4 godziny, kurde. 4 godziny. 4 godziny wkurwu teraz będą, fuck. Kurwa, ale wiedziałem, że tak będzie. Ja pierniczę, wiedziałem, że tak będzie, kurde. Fuck that, kurwa. Pizdu. Oczywiście, kurde. Jest 7:30 lokalnego czasu. Oczywiście nie wolno parkować. Ty, no nie wiem. Dzwonię, ale to jakieś radio. Już drugi raz, jak nie to będę to próbował to radio. No. Się skomunikować z kimś, kurde, ludzie. Trochę pospałem niby, nie, ale to takie wyrwanie ze snu. Kurde. To oczywiście nikogo nie ma, nie? Nikt nie przychodzi. Pierdolę, czeski film, kurde. Lobby doors are locked from 10. Czyli łudzę się, że do 10 wieczorem skończą, nie? Jak zamykają drzwi. Przecież to nic nie znaczy, kurde. Please be sure to check your loads on our dock. To o co im chodzi? Ty, no i co, kurwa? Jest to ktoś jakiś, kurwa, ham, czy co? Gabe Chief Ultra Drive. Nie wiem, coś naciska? O. A spierdalaj, kurwa. Co ja mam do tego radia mówić? Gabe Chief. Ja pierdolę. No chyba tak, nie? Nie wiem, kurde, czekaj, spróbujemy. Gabe Chief?
Yes, are you checking in?
Yes, it's the driver in front.
What time is your appointment?
8.
Come back at 7:50, please.
Okay, thank you. 7:50. No, jest 7:30. Kurwa, nie będę.
No to czekam tutaj, no. W pizdu. Kurwa. O, fuck. Jestem ciekaw, ile tutaj zajmie im to wszystko.